Witamy w Akademii PayPal. W tym odcinku dowiesz się, jak kupować w serwisie eBay, używając płatności PayPal. Aby kupić przedmiot w serwisie eBay, wejdź na stronę www.ebay.pl i znajdź przedmiot, który chciałbyś kupić. Skorzystaj z wyszukiwarki na stronie eBay. Możesz wybrać wyszukiwanie w Polsce lub w Europie. Sprawdź opcję płatności, czy PayPal jest oferowany. Następnie wejdź na stronę przedmiotu. Sprawdź dokładnie jego opis, opinię o sprzedającym, jaką pozostawili jego poprzedni klienci oraz zapoznaj się z warunkami wysyłki i opcjami płatności. Gdy wszystko się zgadza, kupujemy. Jeśli nie jesteś zalogowany, wprowadź swój login i hasło na stronie eBay.pl. W kolejnym kroku kliknij przycisk Potwierdź decyzję zakupu. Następnie wybierz opcję Zapłać teraz. Możesz przejrzeć informacje odnośnie swojego zakupu i kliknąć przycisk Kontynuuj. W kolejnym panelu zaloguj się do systemu PayPal, podając nazwę użytkownika, adres e-mail i wybrane wcześniej przy rejestracji w systemie PayPal hasło. Następnie potwierdź płatność. Przedmiot został kupiony, a sprzedawca otrzyma Twoją płatność. System PayPal poinformuje mailowo obie strony transakcji o dokonanej płatności. Szczegóły tej transakcji można również sprawdzić na stronie PayPal.pl, logując się do konta w zakładce Historia.